Cześć! Przygotujemy dzisiaj śledzie w occie. Będą nam potrzebne cztery płaty śledziowe, półtorej szklanki wody, trzy czwarte szklanki octu spirytusowego dziesięcioprocentowego, dwie łyżki oleju, dwie łyżki cukru, jedna cebula, dwa listki laurowe, trzy ziarenka ziela angielskiego oraz pięć ziarenek pieprzu. Na początek do garnuszka wlewam wodę, ocet oraz dodaję listki laurowe, ziele angielskie i ziarenka pieprzu. I to wszystko zagotowuję. To będzie moja octowa zalewa do śledzików. Gdy woda z octem już się gotuje, wyłączam gaz i pozostawiam ją do ostygnięcia. Po dziesięciu minutach dodam cukier, dobrze wymieszam, tak aby się rozpuścił. Ważne jest, abyśmy śledzie zalewali zimną zalewą. Jeżeli zalejemy je zalewą gorącą, nasze śledzie się rozpadną. Dlatego teraz musimy poczekać, aż wszystko nam tutaj ładnie przestygnie. Śledzia pokroiłam w niewielkie kawałeczki, a cebulkę w piórka. No i teraz bierzemy słoik i układamy na przemian. Warstwa cebuli, warstwa śledzia. Zacznę od cebuli. No i gotowe śledziki z cebulką zalewam chłodną zalewą octową. I gotowe. Dodam na wierzch jeszcze listki laurowe, ziele angielskie. To wszystko, co gotowało się w mojej zalewie i co nadaje jeszcze lepszego smaku. I na sam koniec na wierzchu odrobina oleju.
Teraz już mogę zakręcić słoik i odstawić na przynajmniej trzy dni do lodówki. Dopiero wtedy będzie śledź gotowy do jedzenia. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. No i oczywiście bardzo zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.